Ale wracając, myślę, że żeby aborcja była niemoralna, to musiałyby być tak dobre struktury, żeby, że, że faktycznie, że każde dziecko, które jest urodzone i go nie chcą rodzice, żeby mogło być dobrze zaopiekowane przez system w jakiś sposób, czy przez dom zastępczy, czy ten. Dopiero wtedy moim zdaniem aborcja robi się niemoralna. I tak mogę skończyć temat ze swojej strony. Skina kupiłem na AliExpress, może dlatego nie działa. Cholerne podróbki.
Miałem ziomka w liceum, co robił tam jakieś yy, przekręty z, z pakietami w Hearthstone'ie. Mm.
I cofnęli potem.
A nie wiem, w sensie on bardzo długo się z tego utrzymywał normalnie.
No, ale oni potem coś zrobili, że cofali to. Tam się robiło jakiś przekręt z kartami jakimiś, nie?
Nie wiem. Znaczy, nie, właśnie nie wiem, bo on nam nigdy tego nie zdradził, jak on to robi, ale z tego, co kojarzę, to chyba było, że on zamawiał jakoś y, pakiety, po czym mówił, że ich nie chce i oni zwracali hajs, a pakietów nie, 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 te, nie zabierali. I on oferował to gdzieś tam na Allegro, że tak może kupić ludziom za taniej. I gruby hajs z tego go łoił w liceum i nikt go nie lubił.
Bo miał hajs?
<laughs> Bo nie chciał powiedzieć, jak to robi. I zgarniał hajs od nas też.
O nie. A, wam też sprzedawał?
No, a my wszyscy ciupaliśmy dużo Hearthstone'a w liceum. Głównie na polskim.
O nie, nie zabiłem tego miniona. Najgorzej.
Oj, na Jaxa to możesz mieć ciężko.
Znaczy... Na razie nie było źle, ale prawie bym go na pierwszym levelu trochę zaorał. Tylko minionowi, do którego...
Oj tak. Pierwszy level Irelia jest mocny.
Minionowi bardzo mało zostało H P. Okej, to mnie zabolało. Hit od wieży, nieźle. Ej, mo mogę tutaj zcheatować recall. To mi się nawet podoba. Stracę na tym... Ile? Dwa albo trzy creepy. Chyba.
Jeśli masz odwagę iść z kimś do łóżka, to powinieneś mieć na względzie to, że może być z tego dziecko. Aborcja powinna być dozwolona tylko w przypadku chorób typu upośledzenie ciąży. Yy, upośledzenie. Nie zgadzam się z tym. Bo, no mówię, nie każdy stosunek prowadzi do seksu. <laughs>
<laughs> No to niezłe masz stosunki, Noxy.
Do, do ciąży. <laughs> Do ciąży. <laughs> Fuck.
<laughs>
<laughs> No na przykład stosunek z ręką nie prowadzi.
O kurwa, tak.
Ale dzisiaj tematy.
Nie wiem, tam niektórzy nazywają y, masturbację seksem.
Tak?
Mhm. Tylko nie wiem kto, ale tak słyszałem.
Ciekawe.
Pamiętam w jednej rozmowie, że seks to wszystko, co jakoś tam określone słowami mądrze. Nie powtórzę tego, bo jestem głupi.
Fiddle topside.
Okej.
Serio, znowu. Co to za kampa? Czy ten Fiddle siedzi w krzakach? Czy to możliwe, że ten Fiddle tu kampi? Serio kampił tak długo.
Właśnie what the fuck, co patrzę na minimapę, to ten fiddle jest tam <laughs> cały czas. Oj, o, nice!
No, udało się.
Wszedł ten basic.
Ledwo, ledwo, ale... Właśnie on, on tak długo tutaj siedział. O co chodzi? No, chyba, kolego, pomagasz mi.
To jest mid.
Bez flasha? Jax? On mnie może zabić niedługo. Ciekawe, czy moje W może mnie uratować. Nie, kurwa. Myślałem, że się podleczę na to Q. Okej, okay, to było głupie, to było głupie. A tak poza tym fajnie wyszła ta akcja w ogóle na tobie cała. Bo jeden v dwa było i w sumie raz zabiłem Jaxa i raz Fiddla. Zostajesz? Lol. To chyba będzie freeze dłuższy.
Mm.
Niedobrze, nie dobiegnę.
Papanko mam, mam.
Nie zdążę.
Fiddle wziął przynajmniej, a nie Jax. Mogłem cofnąć. Zgridowałem trochę. Znaczy, bezmyślnie zagrałem raczej.
Czy zagracie Nexa Duo Bot? Mm, chyba nie.
Nie. No.
Bodzio, Bodzio nie za bardzo przypada za botlane'em, no.
Botlane'em ogólnie.
W związku jednopłciowym rodzi się tyle samo dzieci albo więcej niż w związkach dwupłciowych. Tak, znam tego mema.
Good job.
Thank you. Czy masz Ahri na tym koncie? Chyba mam. Nawet. Mam też pewnie zaraz Fiddla na topie. A to się zaraz tym zajmiemy.
Okej, bardziej nie będę greedował. Jeden plejcik, czat. Jeden plejcik, żeby nie ginąć jak ten. Nie intować jak we wcześniejszych gierkach, jak debil. Czy wy serio z Bodzią chodziliście razem do szkoły, czy tylko żartowaliście? My tak kiedyś powiedzieliśmy?
Czekaj, co? Właśnie nie mówiliśmy nic takiego.
Nie mówiliśmy tak, nie, nie, nie.
Graliśmy razem, jak byliśmy w gimnazjum.
No.
Może tak to zrozumiałeś.
A, no, mogło tak brzmieć w sumie. Ale no, my sami nie pamiętamy, jak pierwszy raz zagraliśmy razem, jak to było.
No.
Ale w sumie śmiesznie, że obaj się zajęliśmy YouTube'em. <laughs> To takie, no, ma mała szansa była, nie?
<laughs>
Że coś takiego się stanie.
No właśnie w sumie ciekawe, ile ktoś robi.
No, jak, jak na dwóch ziomeczków, którzy tylko sobie grali razem w ten, w lolkę.
No.
Wiesz, gdzie jest Fiddle?
Nie widziałem go ostatnio. Korki ma paczki. Jeszcze trochę.
Okej. O, jest Fiddle.
Jak co? O, był, był tu, pokazał się, no.
No, był, był. Okej. Jestem tłuściutki. I w grze całkiem nafidowany też.
Idą na bota.
Ale teraz plejcików mam i wszystkiego.
O!
Czy na twoim Discordzie ma, można znaleźć kogoś do gry? Chyba mamy teraz kanał jeden do szukania ludzi. Także pewnie rozgość się. Słuchajcie, czat, jak ktoś nie jest na Discordzie, to zapraszam. Discord G G, Noxy, slash Noxy. Ja czasami patrzę, wbijam na pogaduchy. Co się dzieje? Uuu. Co to za... Nie. Jak gościu rzuci tutaj Heralda, to ja wyjdę z gry.
<laughs>
Kurwa. Ja nie mogę. Dlaczego rzucasz Heralda na wieżę, która ma sto H P? Dlaczego?
Zniszcz, zniszcz, to może nie dostanie. Nie zdążył.
Ja pierdolę, nie.
Trzeba być agentem niezłym. Ty się lepiej wracaj, bo ja to...
Koras y, mógł tam do was pójść.
Ja już go zostawiam. Jeszcze dalej muszę... No, nie muszę dalej. Nie chcę ginąć za jego złe decyzje. No dobra.
Nice.
Nie wiem. Tak słabo to zrobiliśmy, a i tak to ten... Co ty gadasz? Kozak zagrał? No, świetny Herald. Co traci pół H P na wieżę, którą możemy na trzy hity ściągnąć. To jest faktycznie dobre. Tylko ja jestem głupi. Ja tapnę na tego topa. Fajnie byłoby, jakby ten Jacksik tutaj podszedł. A w sumie ja nie wiem, czy ja teraz nie dam rady jeden na dwa.
No masz mocną przewagę nad tym Jaxem.
No, no, no. U. U.
Nice.
Nice. Dobra. Inhibik. Ten master rzucił tam Heralda pod pretekstem wzięcia kilku minionów. Założę się, że o to mu chodziło. I pytanie, czy się bić teraz do końca? Bo tutaj będzie Corki, Jax. Chyba zostawię ich. Później zgarnę ich chyba. O, dobra, jak Jax tu podejdzie, to go erkuję. Ha! Jesteś martwy.
No taki trochę chyba wyłączony z gry już. Idzie ci ten Fiddle, ale ja też tam idę.
<laughs>
Nice. Aj.
Mam za cztery sekundy E. I się mogę wbijać.
Dobra, myślę, że możemy po prostu bić ten.
Ta, spokojnie. O!
A, szapasza.
Dobra, nie, nie, nie. To jest już powrót. Nie wiem, jak to działa. Czekaj, dobra.
Nice.
On ma takiego e, Fira, Fiddle ma Fiddla takiego natychmiastowego jednego, nie?
Właśnie nie wiem.
On chyba teraz firuje na kilku spelach. Takie mam wrażenie.
Znaczy, nie wiem, czy jak nie tracisz, jak nie tracisz wizji, to wtedy ma Fira yy, na tobie, ale nie jestem pewien.
Okej. Będę musiał nim zagrać.
Bo...
Ciężko tak ten...
No.
Czy Shin działa z Q Ireli? Tak, pewnie. Dlatego Trinita jest... No przez długi czas była najpopularniejszym itemem.
Dobra.
No teraz chyba ten Botrk jest bardziej popularny, no bo Botrk jest broken. Na Q firuje i jak nie masz wizji, okej. Aha, to dlatego...
Jak nie masz wizji, to każdym spelem, tak.
Okej, czyli dlatego on jak erkuje, to firuje. To jest jakaś jego pasywa, a nie ten. Tak mi się wydaje.
Mhm. Nice.
Chyba już nie będą walczyli.
No.
Nie pytaj.
<clears throat>
Nie wiem, co chciałem z tą erką zrobić. Ej, a teraz mieliśmy wizję na nich.
No w sumie nie wiem.
No, chyba mnie zabiło. Ha, żartowałem. <laughs> Easy. Fiddle, gdy użyje spela na tobie, daje ci fear, tylko gdy go nie widzisz, jak to robi. Ale teraz widzieliśmy, bo on erkował z drugiej strony tego. A z drugiej strony Nexusa. I był na naszej wizji. Nie wiem, dziwne.